Dzień dobry, Dac Jolanta, Żary, Plac Przyjaźni 5, sklep obuwniczy. Chciałam zaprosić Panie do mojego sklepu na obejrzenie lub zakup nowej kolekcji butów letnich, wiosennych. Na początek nowa firma, która jest od pół roku w naszym sklepie. Bardzo fajna. Robią buty praktycznie i niskie, wysokie. Kolorystyka bardzo fajna jest przede wszystkim. To jest nowy wzór z tej kolekcji i koturny, które się cieszą powodzeniem, przede wszystkim na wygodę. Naprawdę bardzo fajne. Przekrój wiekowy, tak jak mówiłam wcześniej w poprzednim filmie, na tego buta jest bardzo fajny, bo i biorą i młode dziewczyny, i panie sobie go biorą. Do biegania, do pracy na co dzień fajny. Następne buciki, już z niższych, kolor turkusowy, japonka, bardzo elegancka. Bardzo elegancka, bardzo fajnie noga w niej wygląda. Bardzo ładna jest też z Robsona, fajna firma, niska balerina. Ta balerina, następna balerina jest granat z bielą, modny styl marynarski, taki fajny letni, wakacyjny. Ten i z nowych, najnowszy, który przyszedł wczoraj. Też bardzo ładna jest ta. I niskie baleriny, teraz w ogóle są poszukiwane niskie balerinki. Pokażemy jeszcze dwa modele fajne. Ten kolor koralowy też się cieszy powodzeniem. I na wesela, i na imprezy takie różne, gdzie można założyć, żeby fajnie noga wyglądała, do beżów, do tych wszystkich niebieskich kolorków. Ten bucik. I jeszcze żółć pokażemy. I ta żółć jest fajna. Też bardzo ładny. Też bym proponowała ten wzór. No, ten model bardzo ładny jest. To już taki wyszczałowy, fajny bucik jest. Gruby, ładny obcas, stabilny, ale naprawdę ładny. Zapraszam na zakupy, do obejrzenia, do przymierzenia. Jeżeli ktoś szuka naprawdę butów i na co dzień, do chodzenia, na imprezy, w naszym sklepie można znaleźć. Dla każdego coś jest, dla każdego coś jest.